My name is Joanna and I'm your English Conversation Trainer. Cześć, mam na imię Asia i jestem Twoją trenerką angielskiej konwersacji. Dzisiaj powiem Ci całą prawdę o lekcjach z native speakerem. Sponsorem tego odcinka jest Bootcamp Mission Possible, nasz intensywny kurs angielskiej konwersacji z native speakerem, który w ciągu czterech tygodni rozwinie Twój angielski. W ciągu miesiąca spotykasz się szesnaście razy jeden na jeden z native speakerem oraz pięć razy w grupie, cztery razy z różnymi native speakerami i raz z polską lektorką. Ten kurs jest intensywny, jest bardzo e, no, wymagający, ale naprawdę przynosi efekty i jest świetnym narzędziem do nauki języka angielskiego. Możesz już teraz zapisać się na listę oczekujących. Link zostawiam Ci w opisie tego wideo. Jeżeli zapiszesz się na listę, to dostaniesz informację o kursie jako pierwszy, pierwsza i oprócz tego otrzymasz zniżkę na lekcję. A teraz zaczynamy. W ramach wstępu chciałam zaznaczyć, że prowadzę szkołę języka angielskiego i gdzie zatrudniam native speakerów. Postaram się w tym nagraniu być bardzo obiektywna i bardzo szczerze podejść do zagadnienia zajęć z native speakerami. Wiem, że jeżeli oglądasz to wideo, to pewnie masz sporo pytań i dzisiaj postaram się na nie odpowiedzieć. Lekcje z native speakerami są dość popularne ostatnio. Jest, są one popularne prawdopodobnie z tego względu, że jest do nich szerszy dostęp, że możemy wejść w internet i faktycznie znaleźć takie lekcje dla siebie. Mogą one być jeden na jeden, czy mogą być w grupie. Czasami nawet można dostać takie zajęcia stacjonarnie. Jeżeli mieszkacie w dużych miastach, to na pewno gdzieś tam widzieliście takie e, oferty. Pytanie jest oczywiście, jak takie lekcje wyglądają, czy faktycznie one są warte tego i czy fajnie, czy dobrze jest się na te lekcje zapisać i czy przynoszą one efekty. Dzisiaj mam nadzieję, że na te pytania Ci odpowiem. Chciałabym zacząć na samym początku od plusów um, takich lekcji, bo jest ich parę. A więc przede wszystkim plusem tych lekcji jest to, że native speaker jest osobą, która nie mówi w języku polskim lub mówi bardzo mało. A więc jeżeli zapisujesz się na takie lekcje, to musisz być przygotowany, przygotowana na to, że faktycznie będziesz musiał, musiała używać tylko i wyłącznie języka angielskiego.
To przede wszystkim rozwija Twoją płynność i rozwija Twoje myślenie w języku angielskim, bo faktycznie tutaj musisz się troszeczkę wysilić, jeżeli nie znasz słów, to musisz jakoś wybrnąć z tego, co chcesz powiedzieć. Jest przy tym więcej pracy umysłowej na pewno niż z lektorem z języka, który zna język polski. Bardzo często oczywiście lektorzy z języka polskiego również nie pozwalają swoim uczniom mówić po polsku, ale prawda jest taka, że czujemy się wtedy o wiele kom- bardziej komfortowo, jeżeli mamy zajęcia z polskim lektorem, który nam faktycznie pozwala czas od czasu gdzieś tam nam się jakieś słówko wymsknie, czy gdzieś przechodzimy na język polski i mimo to, że jesteśmy do, zmuszani do języka angielskiego, to mimo to czujemy się troszeczkę bardziej pewnie, troszeczkę jesteśmy bardziej otwarci. I tutaj przechodzimy również do kolejnego zagadnienia, czyli do tego, że takie zajęcia z native speakerem faktycznie burzą bariery językowe. Jeżeli z taką barierą się zmagasz e, lub na przykład masz trudności z wypowiedzeniem się w języku angielskim, to właśnie te lekcje są doskonałym początkiem na to, aby zacząć pracować nad tą barierą językową, aby zacząć pracować nad tym, aby tę barierę językową zburzyć, żeby się jej pozbyć. Więc to wydaje mi się, że są największe plusy tego. Oczywiście są dodatkowe plusy takie jak to, że poznajemy osoby z innych krajów, że mamy kontakt z kulturą danego kraju, bo faktycznie język to nie tylko język, ale też kultura, a że angielski jest językiem urzędowym w wielu krajach. U nas na przykład mamy lektorów z południowej Afryki czy z, ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii. Każdy z tych krajów ma swoją kulturę, ma swoją historię i to też jest dodatkowa ciekawostka, żeby się wymienić pewnymi doświadczeniami, żeby się wymienić e, ciekawostkami kulturowymi, żeby zrozumieć pewne zawiłości językowe związane właśnie z tymi zagadnieniami. I to jest też na pewno dodatkowy plus. No dobrze, a jakie są minusy zajęć z native speakerem? Według mnie minusem takich zajęć jest to, że ciężko znaleźć kogoś, kto faktycznie robi dobre lekcje. W dzisiejszych czasach bardzo dużo native speakerów oferuje zajęcia tylko dlatego, że są native speakerami. Takich ogłoszeń jest naprawdę masa. Bardzo często też um, takie osoby oferują zajęcia i twierdzą, że mają certyfikaty, bo prawdopodobnie je mają. I takie certyfikaty, na przykład, do, które kwalifikują ich do uczenia języka angielskiego, są robione online.
Oczywiście są gorsze i lepsze szkoły, natomiast bardzo często te online zajęcia, te online kursy są krótsze i nie posiadają praktyk. A praktyki są bardzo ważne. Ich nie trzeba robić latami tak naprawdę, ale ważne jest to, żeby faktycznie pójść gdzieś do szkoły, żeby faktycznie uczyć przez jakiś czas prawdziwe osoby, a nie tylko ćwiczyć teorię, układać plany lekcji, bo na tym bardzo często polegają te kursy. Więc kiedy ja zatrudniam naszych native speakerów, to ym, zawsze się upewniam, że mają oczywiście certyfikaty, że mają kwalifikacje, ale też, że mają jakieś praktyki. I te praktyki bardzo często są właśnie w szkołach. Często wymagam tego, to znaczy zawsze wymagam tego, żeby faktycznie nauczyciel był, uczył w szkole kiedyś po drodze wcześniej. I nasi nauczyciele mają bardzo szerokie doświadczenie, między innymi pracowali też właśnie w szkołach na całym świecie, nie tylko w swoim kraju. Taki nauczyciel najlepiej no, musi mieć jakieś doświadczenie. Jeżeli jest nauczycielem typowo stricte online, to dobrze, żeby chociaż też miał jakieś doświadczenie, żebyśmy nie byli pierwszymi, którzy podchodzą do kursu z danym nauczycielem. Oczywiście nauczyciel musi zdobyć gdzieś praktyki, ale wydaje mi się, że te praktyki powinny się właśnie odbyć na kursie nauczycielskim, a nie kiedy zaczynamy pracować z klientem. Minusem, takim dosyć dużym minusem dla wielu polskich uczniów może być to, że native speaker inaczej podchodzi do uczenia języka angielskiego. My jesteśmy bardzo często przyzwyczajeni do tego, że nauczyciel, który nas uczy, jest surowy i wymaga. I to wychodzimy ze szkoły i uważamy, że tak się powinno uczyć. Natomiast native speakerzy, szczególnie ci młodsi, są dość e, wyluzowani i troszeczkę inaczej podchodzą do tego. Uważają, że uczeń powinien być e, rozluźniony, że powinien po prostu czuć się dobrze na tych lekcjach. Dodatkowo native speaker też, szczególnie ten ze Stanów Zjednoczonych, co zauważyłam, nie do końca przywiązuje tak dużą wagę do pracy domowej. I to wynika z tego, że po prostu u nich praca domowa wygląda trochę inaczej. Tak samo w Wielkiej Brytanii. Uczniowie w ogóle w szkołach przez ich całą edukację nie mieli tyle prac domowych, ile my. I dlatego oni po prostu do tego tak nie przywiązują uwagi. A ja z kolei wiem, że bardzo dużo uczniów lubi mieć pracę domową i lubi coś robić w domu, więc też wymagam tego od naszych nauczycieli, żeby faktycznie te prace domowe dawali. Ale tutaj trzeba się też nastawić, że jeżeli będziecie mieli zajęcia z native speakerem, to bardzo często one będą inaczej wyglądały niż one były w szkole.
I bardzo często metody, których używają, są inne niż te, które mieliście w szkole i do tego trzeba się troszeczkę przyzwyczaić. To nie są złe metody, bo to metody są, które są oparte na bardzo długiej, intensywnej konwersacji, gdzie oczywiście pojawia się gramatyka, pojawia się słownictwo, ale bardzo często jest dużo, dużo rozmowy. I też ta praca domowa jest nie tak bardzo duża, jak my jesteśmy do tego przyzwyczajeni, więc znowu tutaj nie zawsze jest to idealne rozwiązanie dla tych, którzy potrzebują bardzo intensywnego nauczyciela i takiego, który jest surowy i wymagający, bo faktycznie native speaker trochę inaczej podchodzi do zajęć. Co nie oznacza oczywiście, że nie są one efektywne, ale są na pewno inne. I ostatnim takim dużym minusem takich zajęć jest to, że te zajęcia są drogie. I to jest prawda, że nie jest to tania opcja. Zajęcia z native speakerami, szczególnie jeden na jeden, mogą być bardzo drogie z tego względu, że native speaker, jeżeli mieszka za granicą, jeżeli mieszka w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, to ich ceny są zupełnie inne od naszych i on będzie liczył sobie za lekcję tyle, ile mu będzie starczać na życie w danym kraju. Jeżeli on mieszka w innym kraju, to być może jest to inna sytuacja, natomiast fakt jest taki, że on czy ona będą sobie liczyć właśnie adekwatnie, nie tylko do swojej kwalifikacji, do swojego wykształcenia, do, do tego, przez co musieli przejść, żeby się do, żeby zostać nauczycielem, ale też właśnie do cen, które są na miejscu u nich w kraju. I trzeba wziąć pod uwagę to, że faktycznie to są dosyć często wysokie ceny. I niestety, jeżeli się decydujecie na takie zajęcia, to trzeba się nastawić na to, że będziecie płacić więcej niż za polskiego nauczyciela. Możesz, jak sobie możesz poradzić, czy możesz sobie poradzić na takich lekcjach, czy to faktycznie jest dla Ciebie? Oczywiście tutaj decyzja bardziej zależy od Ciebie i czy, czy chcesz, czy nie chcesz, bo to też musisz wziąć pod uwagę, czy masz ochotę na takie zajęcia, czy nie. Natomiast drugą rzeczą, którą musisz sobie wziąć pod uwagę, jest to, że nie wszyscy, nie na każdym poziomie sobie poradzisz. Jeżeli jesteś osobą początkującą i dopiero zaczynasz z językiem angielskim, jeżeli potrafisz się tylko przedstawić i w zasadzie nic więcej, to raczej odmawiałabym, to znaczy odradzałabym takich lekcji, dlatego że sobie nie poradzisz po prostu. Nie zrozumiesz, co nauczyciel do ciebie mówi, nauczyciel nie zrozumie ciebie, będzie wam bardzo, bardzo ciężko. W naszej szkole mieliśmy i mamy y, uczniów, którzy są faktycznie na bardzo niskim poziomie i, zje, i, i naprawdę sobie radzą. Są osoby, które przychodzą na pierwszą lekcję i wiedzą, że to nie jest dla nich i po prostu przerywają i nie chcą, bo nic nie rozumieją. Natomiast są osoby, które wytrwale dążą do celu i faktycznie one sobie poradzą, ale to jest też ich indywidualna decyzja. Ja bym namawiała na zajęcia z native'em od poziomu A dwa, czyli od poziomu, gdzie już coś tam potrafimy, robimy mnóstwo gramatycznych błędów, nie znamy wszystkiego słownictwa, ale jak piąte przez dziesiąte się dogadamy. Na tym poziomie jest to poziom dosyć, dosyć komfortowy już dla osób, które się chcą uczyć. Nauczyciele są też bardzo często przygotowani do tego, żeby Was uczyć na takim poziomie i potrafią wykorzystać pewne narzędzia, które mają internetowe, żeby się z Wami dogadać, przekazać Wam wiedzę. I dużo jest też materiałów dla takich osób, także nie jest to większy problem. Natomiast osoby na niższym poziomie na pewno nie jest to dla nich warto wtedy podejść do zajęć z polskim lektorem i dopiero wtedy zacząć z native'em. Czy nauczysz się więcej na takich lekcjach? Mm, nie wiem. Powiem szczerze, że nie wiem, czy się nauczysz więcej na takich lekcjach, czy się nauczysz więcej z polskim lektorem. Wydaje mi się, że to wszystko zależy od tego, jak podchodzisz do zajęć, czy faktycznie masz jakieś większe problemy, mniejsze problemy z nauką języka, czy ile już znasz, ile już wiesz, nad czym chcesz popracować, ile czasu chcesz poświęcić na to. To zależy wszystko od Ciebie. Druga część, druga jakby strona tego zależy od nauczyciela, bo tutaj też zależy od tego, jaki nauczyciel ma podejście, czy potrafi nauczyć, czy ma dobrą metodę, czy, czy wymaga, czy, czy ma doświadczenie i to wszystko razem złożone do kupy będzie wpływać na to, czy faktycznie się więcej nauczysz, czy nie. Tak naprawdę nie uważam, że jeden nauczyciel jest lepszy od drugiego, czy na przykład polski lektor jest lepszy od native'a, czy odwrotnie. Tak naprawdę, szczerze mówiąc, to tylko i wyłącznie zależy od Ciebie i od nauczyciela. I tutaj wydaje mi się, że jeżeli nigdy nie próbowałaś, nie próbowałeś z native speakerem, to warto spróbować, zobaczyć, jak Ci idzie. Być może spróbować paru nauczycieli, nie tylko jednego nauczyciela, ale faktycznie popróbować parę opcji i zobaczyć, która osoba Ci bardziej pasuje i przy której czujesz się lepiej i czy faktycznie ile jesteś w stanie się nauczyć z taką, a nie inną metodą. I nie powiem, czy tutaj faktycznie jest tak, że jeden nauczyciel może nauczyć więcej czy mniej. Wydaje mi się, że to zupełnie nie, nie zależy od tego, czy nauczyciel jest z jakiego kraju pochodzi, czy jego pierwszym językiem jest angielski czy polski.
To wszystko, tak jak mówię, zależy i od Twoich predyspozycji, Twojego czasu, Twoich chęci i też właśnie od nauczyciela i od tego, jak nauczyć, czy potrafi nauczyć. I to wszystko. Jak wyglądają lekcje? Więc lekcje mogą wyglądać różnie w zależności od Twojego poziomu. Osoba na niższym poziomie będzie miała więcej gramatyki, będzie miała więcej słówek, będzie miała więcej materiałów takich stricte do nauczenia się. Natomiast osoby na wysokim poziomie będą miały więcej, więcej takich zajęć opartych na materiałach autentycznych, na materiałach z gazet, z YouTube'a, z przeróżnych źródeł. Natomiast co mogę powiedzieć, to to, że obie osoby, i, te, i ta osoba na niskim poziomie, i ta osoba na wysokim poziomie, będą miały intensywną konwersację. Z native speakerem nie da się inaczej. Musisz rozmawiać, nawet jeżeli będzie to rozmowa na temat teorii, gramatyki, i tak musisz używać języka angielskiego i tak. Także to jest jedyna wspólna rzecz. U nas zajęcia przeważnie zaczynają się od takiej lekkiej konwersacji, co u Ciebie, co u mnie i tak dalej, i tak dalej, jak co robiłeś w weekend. Później przechodzisz do konkretów i tak jak mówię, tutaj w zależności od tego, jaki masz poziom, ta lekcja będzie wyglądała troszeczkę inaczej. I na podstawie materiałów, na podstawie tego, co przerabiacie akurat, będziecie mieli zadawane pytania. Nauczyciel będzie Wam zadawał pytania, będziecie przerabiać sobie materiał, będziecie rozmawiać na temat tego, co przerabiacie. Czyli będzie tutaj użyty nowy czas, będzie, będą użyte nowe słownictwo, będzie użyte nowe słownictwo, będzie użyte, użyte nowe wyrażenia i tak dalej, i tak dalej. Także będzie tutaj bardzo, bardzo dużo intensywnej konwersacji na temat tego, co, o czym rozmawiacie, co przerabiacie akurat. Dzięki temu przede wszystkim, tak jak mówiłam, przełamujecie barierę i wyrabiacie w sobie płynność. Uczycie się w, nie tylko w teorii, ale właśnie w praktyce, w tym, żeby zebrać wszystko razem do kupy i żeby używać tego w rozmowie, żeby faktycznie praktykować, konwersować, ćwiczyć i żeby wyjść z tej lekcji i wiedzieć, że faktycznie przegadaliście całą godzinę, nauczyłeś się czegoś nowego, a przy okazji też dużo, dużo mówiłeś w języku angielskim. Podsumowując, takie zajęcia mają plusy i minusy. Trzeba rozważyć, trzeba rozważyć to, na jakim jesteś poziomie i co, czego tak naprawdę chcesz. Czy chcesz pracować z polskim nauczycielem najpierw, czy chcesz z native speakerem spróbować, na co jesteś gotowy, gotowa. Native speaker być może nie nauczy cię szybciej niż polski nauczyciel, może być to takie same tempo, może być to szybciej, wszystko zależy od twojego, od twojego nastawienia i predyspozycji i od tego, jak uczy nauczyciel.
Oczywiście, jak zawsze, zapraszam Cię do nas, do OK English, jeżeli chcesz uczyć się z native speakerem, chcesz poprawić angielski, przełamać barierę, nauczyć się mówić płynnie. Nasi nauczyciele są naprawdę wyszkoleni, mają przede wszystkim doświadczenie, pracują już z nami od wielu lat i naprawdę osiągają sukcesy z naszymi uczniami. Jeśli więc chcesz w końcu popracować nad swoim językiem, zgłoś się do nas, zgłoś się do mnie na darmową konsultację. Również zapisz się, zapisz się na listę oczekujących, na listę zainteresowanych naszym intensywnym kursem angielskiej konwersacji, który już niedługo startuje. Też poproszę o, na koniec o subskrypcję i o to, abyś z nami został, została po więcej materiałów z zakresu języka angielskiego. Do zobaczenia, do usłyszenia.